Dobry wieczór. Szanowny Wielki Książę Fryderyk ocenił i dokonał przejazdu po pierwszej państwowej linii kolejowej w Wielkim Księstwie Królików, która w dniu dzisiejszym została oficjalnie otwarta. Przypomnijmy, pierwsza państwowa linia kolejowa w Wielkim Księstwie Królików jeździ między stolicami księstw Frysiogród a Rudolstadt przez miasto komitatowe Bobrówko. Szanowny Wielki Książę Fryderyk we Frysiogrodzie dokonał oficjalnego otwarcia pierwszej państwowej kolei w Wielkim Księstwie Królików między Frysiogrodem a Rudolstadtem. Po drugiej stronie w Rudolstadcie linię kolejową otworzył gubernator księstwa rudolstackiego. Z szanownym Wielkim Księciem Fryderykiem z w Frysiogrodzie był także gubernator autonomicznego księstwa frysiogródzkiego. Wspólnie później przejechali się pierwszy raz pierwszym państwowym pociągiem należącym do pierwszej państwowej linii kolejowej w Wielkim Księstwie Królików. Sama trasa tak wygląda. Szanowny Wielki Książę Fryderyk w Rudolstadcie na przystanku końcowym został powitany przez tysiące mieszkańców Rudolstadtu, a także gubernatora księstwa rudolstackiego. Szanowny Wielki Książę Fryderyk także w tym momencie wydał swoją ostateczną ocenę na temat pierwszej państwowej kolei w Wielkim Księstwie Królików. Ocenił jej budowę na bardzo szybką, wykonanie na bardzo dobre, czas przejazdu za odpowiedni i błyskawiczny jak na możliwości obecnego Wielkiego Księstwa Królików, a także polecił poprawienie niektórych ob- elementów obecnych pociągów, które są zakupywane na potrzeby Wielkiego Księstwa Królików. W związku z powstaniem pierwszej państwowej linii kolejowej w Wielkim Księstwie Królików Senat uchwalił uchwałę o kolei w Wielkim Księstwie. Za uchwałą było czterystu senatorów, przeciwko lub wstrzymanych było zero, nikt się nie wstrzymał lub nikt nie był przeciwko. Uchwała w skrócie brzmi: Wielkie Księstwo musi mieć państwową spółkę kolejową.
Ta uchwała właśnie do tego doprowadza poniekąd, ponieważ sama w sobie jej jeszcze nie tworzy. Natomiast jest to podstawa, aby szanowny wielki książę Fryderyk w najbliższych dniach lub tygodniach założył oficjalną spółkę państwa kolejową, która będzie opiekowała się pod jakimś ministerstwem koleją państwową w Wielkim Księstwie Królików, ponieważ jak na razie jest to jedna krótka linia między dwoma stolicami księstw, natomiast już wkrótce będą to tysiące kilometrów linii kolejowo-, kolejowej łączące nawet najmniejsze miejscowości ze sobą. Tak powiedział w dniu dzisiejszym konsul Wielkiego Księstwa Królików na swoim przemówieniu w Senacie. W Kajzerogradzie powstaje największa i najnowocześniejsza cegielnia w Wielkim Księstwie Królików. Dotychczas największą cegielnią w Wielkim Księstwie Królików była ta położona w Portburgu, zbudowana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, dokładnie mówiąc to we wrześniu tego roku. Teraz natomiast powstaje o wiele większa, bo aż dwa i pół razy większa cegielnia wraz z magazynami i całym kompleksem na terenie Kajzerogradu. Jest ona usytuowana w okolicach rzeki Trylży, ponieważ ta rzeka bogata jest w zasoby glinne, z której produkuje się cegły i to właśnie na tej rzece będzie skupiała się wyróbka gliny, która następnie bardzo bliską drogą rzeczną lub nawet lądową będzie transportowana do wielkiej cegielni, która będzie miała aż osiem kominów przeróbkowych. Jest to największa ilość w Wielkim Księstwie Królików. Wystarczy ona na miesiące potrzeb rozbudowy Kajzerogradu, szybkiej, takiej jaką ją widzimy w ostatnim czasie, tym bardziej inwestycji robotniczych osiedli i farmerskich osiedli, które są budowane w głównej mierze z cegły. Wielkie Księstwo Królików szybko rozwija się technologicznie, dlatego królicze państwo stać na coraz ciekawsze technologie, takie dekoracyjne. Wielkie Księstwo Królików już od setek lat, jako najnowocześniejsze państwo na świecie, nie używa mieczy do roli wojennej czy bitewnej, bardziej jako symbolicznej lub muzealnej. Natomiast Wielkie Księstwo Królików jest tak bogatym państwem, że stać go na nowinki technologiczne, takie ciekawostkowe i dekoracyjne, takie jak luksusowy, symboliczny, diamentowy miecz z bardzo ważnymi i ekskluzywnymi zaklęciami. Grabież trzy, Ostrość pięć, Niezniszczalność trzy i Zaklęty Ogień dwa. Takie zaklęcia pozwalają zabić jakąkolwiek postać, na przykład krowę, tylko jednym uderzeniem, co pozwala na coś ciekawego. W Wielkim Księstwie Królików się nie zabija, bo to państwo skrajnie pacyfistyczne, ale takie elementy pokazują siłę technologii obecnie panującej w Wielkim Księstwie Królików. Na przed chwilą pokazanej fotografii było widać ekwipunek, dlatego musimy obowiązkowo zrobić przegląd E Q. A w ekwipunku mamy między innymi diamentowy miecz, o którym wcześniej, diamentowy kilof z niezniszczalnością trzy, wydajnością trzy, prawie rozwalona kamienna łopata, prawie rozwalona kamienna siekierka, wagonik pięćdziesiąt pięć sztuk pszenicy i dwadzieścia sztuk pochodni. Level jest dziewiętnasty. Jest ta osoba najedzona i w pełni zdrowa.
Kącik modowy Telewizji Kniaziowskiej. Dobry wieczór, zapraszam Państwa na drugi kącik modowy, feryjny, więc stroje feryjne. Więc znowu coś bardziej zimowego. Niestety śniegu w Grudziądzu chyba nie uświadczymy przez te dwa tygodnie, ale mimo to trzeba się ciepło ubierać, bo temperatury odczuwalne to minus dwa stopnie. Dlatego mamy tutaj kurteczkę koloru beżowego, takiego łososiowego, skórowego można byłoby rzec, z czymś bardzo ciekawym, z niedźwiedzim, norczym futerkiem owijającym rękawy i barki, dzięki czemu wygląda to tak ekskluzywnie. Nie ma to żadnej funkcji ciepłowniczej, ma być to po prostu wyglądane na coś bardzo bogatego i luksusowego, jak po prostu całe Wielkie Księstwo Królików. Dobry wieczór Państwu. W dzisiejszym programie Wywiad F F R-u naszym gościem będzie senator Przymierza Samoobrony Wielkiego Księstwa Królików. Dobry wieczór Panu. Co Pan sądzi o otwarciu pierwszej kolei państwowej w Wielkim Księstwie Królików? Tak sytuacja powinna wyglądać od początku. Dzięki szanownemu Wielkiemu Księciu Fryderyku mamy obecnie super nowoczesną kolej i to państwową. Wcześniej mieliśmy bardzo zacofaną jedną zaledwie linię, teraz też mamy, ale nowoczesną i państwową, ale niestety prywatną, która ostatecznie skończyła się jej zamknięciem i zniszczeniem, ponieważ była to jeszcze spółka zagraniczna. Dlatego jako Wielkie Księstwo Królików powinniśmy stawiać na spółki państwowe i wewnętrzne, nie zagraniczne. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc, Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.